Who's going to take it? I have no idea. It's Antonelli takes it by 0.003 of a second. Unbelievable stuff. Wow.
Kimi Andrea Antonelli kojarzycie? Niejednokrotnie mogliśmy usłyszeć to imię i nazwisko podczas ogłaszania podium WSK bądź innych zagranicznych rozgrywek. Ale kim tak naprawdę jest ten Kimi? Urodzony 25 sierpnia 2006 roku w Bolonii, jest tak zwanym synem tradycji, ponieważ jego ojciec Marco to były kierowca oraz również założyciel teamu Antonelli Motorsport. Jak wyglądały początki jego kariery? Marco, jako menadżer Kimiego z wieloletnim doświadczeniem, nie musiał się długo zastanawiać, od czego jego syn zacznie karierę. Chciał zobaczyć, czy Kimi ma w sobie to coś, nie wydając przy tym ogromnej ilości gotówki. No i zapewne padnie pytanie, czy miał. I odpowiedź jest prosta. Oczywiście, że miał. Pierwszy raz Kimiego w kartingu zobaczyliśmy w wieku 7 lat, osiągał niesamowite wyniki w kartingu, a przełom jego karierze nastąpił w 2018 roku, kiedy zaczął stawać na najwyższych stopniach podium. Zajął pierwsze miejsce w WSK Champions Cup w kategorii Mini 60, oprócz tego wygrał Winter Cupa na torze w Lonato i również zwyciężył finał światowy Roka w kategorii Mini Ro. W 2019 roku Antonelli został ogłoszony przez Mercedes AMG Petronas Formula One Team jako część zespołu Mercedes Junior Team. Dołączył on do teamu Rosberg Racing Academy i rozpoczął jednocześnie swoje starty w kategorii OKJ. Sezon bez dwóch zdań należał do niego, zwyciężył WSK oraz został mistrzem Europy. Sezony 2020 oraz 2021 to ponowne starty Kimiego w kartingu. W obu sezonach został kartingowym mistrzem Europy w kategorii OK. W 2022 roku mogliśmy oglądać starty Kimiego w włoskiej Formule 4 oraz mistrzostwach ADAC Formula 4 oraz w pojedynczych wyścigach wraz z jednym z najbardziej znanych teamów Prema Racing. Jak myślicie, jak mu poszło? Poszło mu znakomicie, wygrał obie serie, a w pozostałych wyścigach meldował się w ścisłej czołówce. Na ten rok Kimi ma zamiar wystartować w Formula Regional European Championship oraz Formula Regional Middle East Championship. Jak myślicie, zobaczymy go kiedyś w Formule 1? O tym dowiemy się za parę lat.